Hej, hej! Dzisiaj też będzie szybkie, tylko nieco inaczej. Jeden zakład na 10 losowań. Wczoraj były dwa zakłady na 5, a dzisiaj mamy takie coś i wkład taki sam, bo 20 zł, tylko tyle, że tutaj na własne liczby, więc będzie okazja zobaczyć, jak tam poszły te moje liczby. I będzie oczywiście właśnie 10 tabelek, stawka podstawowa. No i tyle. Żeby tutaj coś było, potrzeba co najmniej dwóch liczb i wtedy mamy chociaż to minimum, ale liczymy jak zawsze na coś więcej. No, miejmy nadzieję, że będzie dzisiaj lepiej, więc zapraszam do oglądania. Leci początkowa tabelka, więc zaczynamy. Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, 20 nie ma. Mamy 25, to już jedna jest. O, i mamy fajnie, nawet tak w losowaniu też się ułożyło, że później mamy 30, ale 32 nie ma, ale dwójka już wpada, więc już wiemy, że będzie lepiej niż to było właśnie w poniedziałek. Więc dobrze, patrzymy więc kolejne losowanie, leci kolejna tabelka. Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, dwudziestki nie ma, 25 nie pojawia się, 30 nie ma, no i 32 też nie ma. Tutaj już się nie udało, nawet tego minimum tu nie dali, a więc musimy zobaczyć kolejną tabelkę. Może kolejne losowanie będzie lepsze. No to tabelka i uwaga, o, i już mamy siódemkę, trzynastki nie ma, choć było blisko, ale mamy dwudziestkę, to już na pewno coś mamy. Tutaj 25 nie ma, 30 nie ma i 32 też nie ma. Było blisko, żeby mieć jeszcze jedną liczbę, no bo 26 padła w losowaniu, a tutaj u mnie na kuponie 25, ale chociaż mamy kolejne minimum, dopisuję 2 zł i patrzymy już na kolejne losowanie. Co tutaj będzie się działo, zobaczymy. Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, dwudziestka nie pojawia się, 25 nie ma, 30 niestety nie ma, a mówię niestety dlatego, że ostatnia liczba się pojawia, więc gdyby była jeszcze jedna, minimum by wpadła, ale nie ma, no to nie ma. Czas na kolejną tabelkę. Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, mamy 20, 25 nie ma, 30 nie ma i ostatniej liczby nie ma. Więc tylko jedna, tylko dwudziestka wpadła. No to na pewno nic tutaj nie będziemy mieć. Czas na kolejne losowanie. Leci kolejna tabelka.
Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, mamy dwudziestkę. 25 nie ma, 30 nie ma, ale mamy 32, więc minimum wpada. No, możemy dopisać. 2 złote dopisujemy. Więc dzisiaj coś tam wpada, więc dobrze. Zawsze coś na kolejną zabawę będzie. A już leci kolejna tabelka, niedługo kończymy. Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, dwudziestki nie ma, dwudziestki piątki też nie ma, trzydziestki nie ma i ostatniej liczby też nie ma. No to tutaj nie udało się. I będą ostatnie dwie tabelki, a nie, jeszcze trzy tabelki. Trzy losowania, dobrze. No to uwaga, kolejna tabelka. Siódemki nie ma, trzynastki nie ma, dwudziestki nie ma, dwudziestki piątki też nie ma. I ostatnie dwie liczby też nie pojawiają się, więc pusto. Kolejna tabelka. Jest siódemka. O, i mamy trzynastkę. No to fajnie to wygląda. Minimum już mamy. Dwudziestki niestety nie ma. 25 nie ma. 30 nie ma, ale mamy 32, więc mamy trzy liczby. Zapisuję 4 złote. Oczywiście, gdyby jeszcze jedna wpadła, no to wtedy byłoby fajnie, ale jeszcze mamy na to ostatnią szansę, żeby było właśnie fajnie. Uwaga, ostatnia tabelka na dzisiaj. I co tu będzie? O, mamy siódemkę, no to dobrze. Trzynastki niestety nie ma, choć właśnie było blisko. Dwudziestki nie ma, dwudziestki piątki też nie ma. No i wiecie co? Te dwie ostatnie liczby nie wpadają, a więc tylko zostaniemy z tą siódemką w tym losowaniu. Więc niestety już się nie udało. Ale coś tam mamy, a to też taka pozytywna wiadomość. Podsumowanie już za chwilę. Zobaczymy, ile mamy. I jaki wynik? A taki, że mamy tutaj połowę, czyli dyszka wleciała na wkład 20 minus właśnie ta dyszka, ale 10 zł jest na kolejną zabawę. Dokładnie nie wiem, co tam jutro. W opisie we wczorajszym filmie dodałam Wam, że może będzie keno w środę, ale muszę się zastanowić, czy to będzie czas na keno, czy nie. Zobaczymy, bo mam jeszcze coś do dodania i nie wiem, kiedy dodam, bo miałam dodać tak naprawdę w lany poniedziałek, więc jeszcze chwila, ale dostałam od Was przesyłki świąteczne, więc myślę, że ten dzień poświęcimy właśnie na taki filmik.
A kiedy indziej chyba wstawię to, co miało być wstawione wtedy na święta. W każdym razie filmik czeka na publikację. Możecie się domyślić, co to będzie i mam nadzieję, że Wam się spodoba. A jeżeli tutaj chodzi jeszcze o dzisiejszy tutaj dzień, no to kończymy właśnie tak, jak kończymy. Zawsze coś tam jednak wpadło, więc nie jest najgorzej. Dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło zawsze, gdy jest Was więcej, no to wtedy też jest chęć, żeby tutaj walczyć z tymi zakładami i nie tylko zakładami. Więc dziękuję za oglądanie. Pa!